Free Energy Home, witamy w kolejnym filmie. Jak widzicie, kurier przed chwilą przytargał do nas paczkę. Pewnie jesteście ciekawi, co w niej jest. Ruszamy z ciekawym tematem. Jakieś chińskie napisy tutaj. Zobaczcie, co w paczuszce się znajduje. M6, turbinka 48 V. No, ciekawe, co nam tu Chińczyk włożył. Koszt tej turbiny, już widzę łopatki, ale kurczę, badziew. W porównaniu do tych naszych to jest, ja nie wiem, kawałek plastiku. Masakra. Taka końcówka płaska. Ale zaraz będziemy porównywać z naszymi łopatami, zobaczycie, czym się różnią. Ale badziew. Koszt tej turbiny około 3000 wyszedł, razem z cłem i ze wszystkim, z transportem. Jakieś tu chińskie instrukcja montażu, tak jak w poprzednim. Ale z tych łopat to już mi się chce śmiać, że to ma według Chińczyka produkować 5 kW, to śmiech na sali. Tam mamy ogonek i jest tutaj nasza turbinka. Wypakuję ją ze środka i jest instrukcja M6, dekielek. No i wyjąłem turbinkę z kartonu, będę ją rozkręcał na części, przelutowywał te kabelki, tak jak w tamtej, co mamy na maście. Zrobimy ją na ten sam wzór. Tutaj ogon też oczywiście przedłużymy na bieżąco. Tutaj, jak widzicie, wystają te kabelki cieniutkie, one nawet nie mają 2,5 mm.
Ale zobaczymy wszystko, jak zacznę to rozkręcać. Zbudujemy właśnie sobie taką na wysyłkę, żeby można było komuś wysłać, żeby sobie przetestował, jak ta nasza przeróbka działa tej SM6. Oczywiście zrobimy sobie tutaj też logo własne na niej, tak żeby każdy mógł rozróżnić, ale to na bieżąco Wam pokażę. Także lecimy, zaraz to zacznę rozkręcać i będzie zabawa. Zważymy teraz całą turbinę bez piasty i bez łopat, tak jak jest w całości razem z ogonem. Tutaj mam wagę taką łazienkową i położyłem kawałek takiej lekkiej podkładki gazety, żeby nie uszkodzić szklanej tutaj powierzchni i zobaczymy, ile waży cała turbinka. Idealnie równe 20 kg. Bez żadnego podpierania, bez niczego. Porównam Wam teraz łopatki. Chińska i nasza łopatka. Pierwsza długość sprawdzimy. Chińska łopatka ma długość jakieś 94 cm tutaj do kanta. A nasza łopatka ma długość 103 do tego kanta. Także jest dłuższa o 9 cm. Końcówka tutaj u nas też jest szersza w naszej łopacie. Końcówka w naszej łopacie ma prawie 6 cm szerokości, a w chińskiej 4 cm. Także jest wąższa i krótsza. To jedno. Zobaczcie teraz kwestię brzucha tego, który tutaj jest. Na naszej łopacie brzuch schodzi od razu przy końcu mocowania. Także jeżeli tu zachodzi piasta, to ten brzuch chodzi przy samej piaście. On jest bardzo blisko turbiny, a w chińskiej łopacie jest wysunięty poza tą piastę z 10 cm jeszcze.
Pokażę Wam na metrze. Także tutaj jest, o, jak widzicie, od końca 7 cm ten brzuch, a tutaj ten brzuch od końca schodzi dopiero na 12 cm. Czyli jest 5 cm tutaj wysunięte poza ten. Dlatego nasza łopata, gdy chodzi, potrafi wejść na wyższe obroty, ponieważ ten brzuch jest cofnięty blisko turbiny i nie ma takich oporów powietrza. To jest jedna kwestia. A druga kwestia, gdy postawimy na pionowo, to widzicie, jak i ten brzuch jest w naszej łopacie. Ma kształt takiej miseczki. Taki jest bardzo głęboki. A w tej chińskiej łopacie jest taki niesymetryczny i jest bardziej wygięty niż w naszej. On jest, jeżeli odwrócimy w drugą stronę, o, że leżą tak samo, to zobaczcie, wysokość od podłogi 10 cm, 9 cm jest do brzucha, a w naszej jest 7. Także ta chińska jest bardzo mocno wygięta w porównaniu do naszej. I ten nasz brzuch ma kształt takiej miseczki. Gdyby ją tutaj położyć w tym denku, to by idealnie miseczka sobie leżała. Ma taki kształt obły miseczki. A to, tak jak widzicie, jest wygięty plastik na gorąco. No i to jest plastik, a to włókno szklane. Zaraz. No i widzicie, jaka jest różnica między tymi naszymi łopatami, które tak świetnie się sprawdzają, a między tym chińskim badziewiem, który Chińczyk wrzuca do turbiny i on zakłada, że to produkuje 5 kW. W życiu nie osiągnie żadnej prędkości obrotowej ta łopata, żeby cokolwiek produkować. Te się sprawdzają wyśmienicie. Między tą łopatą a tą naszą jest 100% lepsze uzyski, więcej. Na tej łopacie, jak widzieliście, maksymalnie jakieś kilowat, kilowat 200, a na tej ponad 2,5 kW wyciąga. Także jest różnica stuprocentowa. No dobra, lecimy dalej. Biorę się teraz za turbinkę. Muszę ją rozkręcić, poskręcać, pomalować. Stare kabelki.
Miały
Czeka nas dobra zabawa. Minęło szmat czasu, odkąd sam byłem dzieckiem.
jakieś
Zapomniałem, jakie głupie są takie nocy. Bądź ostrożny, gdy mają stracha, robią w gacie.
2,5 mm średnicy drutu, a te nowe, co dałem, nie wiem, czy widać, mają 3 mm. Będą grubsze. Jak powstają świecące napisy. I tak oto wyszła turbinka po malowaniu. Tutaj jest ogon przedłużony. Wcześniej ogon był w tym miejscu, tak jak ta dziurka. I ta, w tym miejscu stał ogon. A teraz jest przedłużony do tyłu. Także tutaj zrobiliśmy sobie napis ładny. A z drugiej strony wygląda tak. Fajowo wyszło.